I do kwiatka, Jędrek!
Nie wolno. Nie wolno. Nie wolno. Jędruś, nie można.
Uśmiech do wujka strzel. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Tam do pędzidła. Nie wolno. Bo ci na głowę spadnie, zobaczysz. A nie wolno.
No ale...
I tylko nogami tymi kiwa tak.
No tak, zostawię. Nie kładę.
Nie wolno.
Zostawię jedno na drugie zostawię.
Halo, halo, nie wolno, kolego. Tam idziemy, chodź tu. Chodź szybko, chodź szybko tutaj. Dawaj, tak. O, zobacz, jak idzie, do babci chodź.
Chodź, chodź.
Tak.
Chodź, no. Ojej, ja chodź. Chodź, będziemy się bawić. No chodź. No chodź tu.
Ja mam się wcale
A ty wiesz, jak tu fajnie chodzi? Tu się łapie za to.
O, teraz już o masz.
Za chwilę się zlikwiduje, zostaw, nie rób.
Nie, już teraz będzie. Ale na internet weźmiesz.